Poznałeś Zosię? Jeszcze nie poznałem Zosi. W tę niedzielę prawdopodobnie będę się zaznajamiał. Czy będzie kiedyś twoja walka we Freak Fightach? Myślę, że kurwa nie. Stary, dawaj do KRK do mnie na chatę na obiad, to powiedz, co twoja matura tam nam przyrządzi i zobaczymy. Jest szansa, żebyś odczytał ode mnie DM? Szansa jest, ale wiecie, jak was jest tam miliony, no prawie miliony, <laughs> to jest ciężko, kurwa, no dużo tego jest. Co sądzisz o numerze Motyle? Nie wiem za bardzo, o czym mówisz. Powiedz więcej, czyj numer? Chyba że to jest ten skład jakiś, to przepraszam w takim razie. No po prostu nie znam. Będzie koncert na Fame MMA? Kurwa, no nie wiem, ale ogólnie jak widziałem, jak tam Kalifornia leci, no jest grubo. Jakbym tam Kalifornię leciał, to myślę, że ludzie by mogli tam, no, pośpiewać, nie, tam potańczyć, wiesz o co chodzi. No można było rozgrzać tam parkiecik i trybuny. <laughs> Czy można ci podesłać bity na kolejną płytę? Jak na razie ja muzyki nie robię, bo no tak jak mówiłem wcześniej, kurwa, 70 kawałków na miękko zrobionych, zrobiłem płytę z Białasem w tym czasie, zrobiłem płytę swoją solową, zrobiłem Hotel Mafię, zrobiłem no z 2115 płytę też. Jest grubo. No jest po prostu kurwa grubo, więc wiecie, ja jestem aktualnie, prawdopodobnie ja nie byłbym w stanie napisać dwóch wersów, nie? Tak jest, no, życie. Czym byłem w stanie, no ale wiecie, nie byłbym z nich zadowolony. Dorota, Motyle Dorota z SBM. Ojej, to ja nawet nie wiem, to mnie to ominęło, to ja nie wiem, nie wiedziałem, że ktoś wydał na SBM ostatnio. Sprawdzę. A, dobra, kurwa, wiem, o czym mówicie. Mówicie o tym, tej alternatywnej piosence takiej. Tej, co tam wyszła na tym SBM Anonimowi Alkoholicy. To na okładce z Pretty Boya to bardziej Julian czy Ricky z Chłopak z Braku? To jest miks, no bo jak widzisz, jest koszula i dres, czyli tak jak się nosi Ricky, natomiast jest szklaneczka, kurwa, z drineczkiem, tak jak się nosi Julian, nie? Więc jest taki mix master tego, Kobabelsa brakuje, no okulary mam tutaj, nie? Zapraszam na dziarkę, Łajcio. No i to jest to, no ja nawet się nie muszę starać, żeby tutaj mnie tatuowali, ja po prostu dostaję tak zwane zaproszenia. Dawaj mi linka do OnlyFans, bo cię znajdę. No stary, no wystarczy sobie wbić w moje LinkedIn, czy... Nie, LinkedIn to jest to do pracy. W moje linki, takie w grupę linków, żebyś tam sobie mógł poklikać. Ty to lubisz leżeć na zdjęciach do okładek płyt, co? O. Kurwa, ale wam się to wydaje, że to jest chwila roboty. Znaczy akurat to trzeba przyznać, że przy tworzeniu okładki do Pretty Boya rzeczywiście to była chwila roboty. Ale, znaczy no chwila, no w porównaniu do innych. Ale na przykład, kurwa, Paula w 12:10. Czy ty myjesz dupskotera? No, że coś tam pewnie, no pewnie się moczy. Ale na przykład Rockstara jak robiliśmy, to był cały dzień wyjebany, bo to trzeba było najpierw sprowadzić lakiernika tą całą BMK białą, później zrobić parę zdjęć, <laughs> wszystko na białą ze mną tam, potem uciąć jej kurwie dach.
Porobić zdjęcia z uciętym dachem, potem ją stamtąd zabrać i gdzieś ją kurwa składować. No to trochę tego kurwa było. Przy drugiej płycie było, mam na myśli przy drugiej płycie, że przy drugim Rockstarze, bo Młody Książę miał cyfrową okładkę. Co chciałem kurwa powiedzieć? A, przy drugim Rockstarze. Kurwa, wy zadajecie teraz nagle najfajniejsze pytania zadajecie, jak wcześniej kurwa pytaliście, co sądzisz o tym, co, kiedy to. A teraz nagle zajebiste pytania kurwa dajecie. Łajcior, ponawiam pytanie, gdzie kupiłeś tę granatową koszulę w Ananasy, gdzie wystąpiłeś dla niej w teledysku do Kalifornii i wylewałeś wino? Tę koszulę nabyłem w sieciówce jakiejś pokroju New Yorker, pokroju Zara, pokroju H&M, pokroju takim, no, po prostu. I to było 4 lata temu, prawdopodobnie już jej kurwa nie ma, ale ja ją mam w domu dalej. A wracając, do następnego Rockstara zdjęcie okładkowe robiłem, robiliśmy też jakiś czas, ale było szybciej niż pierwsze. No pierwsza była najbardziej, no. Chuj wie, o co ja chciałem w ogóle powiedzieć. Kurwa, wybiliście mnie z rytmu. No i co? Po co tak było robić? Jaki był nakład boksów i płyt? Nie mogę jeszcze powiedzieć, ale będzie to powiedziane. Ale nigdy tyle nie sprzedałem wcześniej. Wcześniej tylu nie miałem. Teraz mam. Już chyba za mała ta koszula. Za mała, za mała. Ja mam bardzo dużo za małych ciuchów, ale ja trzymam z sentymentu, bo jestem bardzo sentymentalny. Mam do dziś koszulę polskiego jazzu, która według mnie jest najlepszą koszulą na świecie, ale jest za mała dla mnie. Do dziś mam koszulę z Kalifornii. Do dziś mam koszulę z La Vida Loki, tą taką niebieską. Do dziś mam ten sweterek Diesla z Mogę Dziś Umierać, taki kolorowy, który jest za mały. Znaczy ja oddałem go teraz ziomkowi, ale jakby jest w rodzinie, nazwijmy to. Do dziś mam t-shirt ten Off-White z Simpsonami. No, trochę tych rzeczy mam, no. Znajdziesz, słuchasz czegoś typu Rage Type Beat, czy jakieś drillowe, czy jakie? Słucham i Rage'ów, słucham i drilli. I na płycie znajduje się i Rage jeden, albo dwa nawet, i drill. Także to się znajdzie. Będzie autograf na płycie Deluxe. Słuchajcie, bo ja widziałem już tam parę dyskusji na ten temat, że o, że jebany chuj leniwy, nie chce mu się. Kurwa, ale to nie jest takie łatwe, bo wam się wydaje, że nie wiem, że podpisanie... Słuchajcie, ja podpisywałem, na przykład wcześniej podpisywałem parę, kurwa nie pamiętam ile to było, ale chyba z 8000 płyt podpisywałem tego, do zachodu słońca. I to były 3 kurwa dni podpisywania. A tu jest kurwa więcej.
I jak ja miałbym to kurwa podpisać? No chłopaki, dziewczyny moje, no naprawdę, to jest na zasadzie, ja bym tego po prostu nie jestem w stanie zrobić, ja bym musiał poświęcić jakiś tydzień na to kurwa prawdopodobnie, żeby to podpisać, a i ręka by była do śmieci. A wiadomo, że tygodnia nie mógłbym poświęcić, bo mam różne obowiązki, wiesz, odpowiedzialność za sprawy. A tak to wiesz, mógłbym walić w chuja, nie? Bo ja mogę, kurwa, parę osób zatrudnić do tego, że podpisały to samo, no bo to nie chuja się nie poznacie, że to nie ja podpisałem, ale po co mam walić w chuja, no? To ja już wolę nie zrobić nic. Ja wolę nie zrobić nic i po prostu, żebyście sobie sami mogli zdobyć to, a nie kurwa, żebyście mieli fejkowy podpis, tylko po to, żeby był, wiesz o co chodzi. Zresztą mi się wydaje, że fajniej, większy jakby czar jakby ma to, że sami zdobycie, będziecie to mogli zdobyć, a nie kurwa, że dostaniecie na tacy podane. No ja tak myślę, no. Ja jak kiedyś byłem małolat i kupowałem płyty raperów, to kupowałem je normalnie, bez żadnych podpisów ani nic i trzeba było liczyć, że ktoś zagra koncert w jakimś miejscu, gdzie jest blisko. Ja pójdę z tą płytą i jeszcze liczyć na to, że akurat będę mógł się do niego dostać, wiesz o co chodzi. To jest to, stary, wiesz o co chodzi. Się trochę pozmieniało, no. No dzisiaj, my mamy trochę inne czasy dzisiaj, no bo dzisiaj sobie wchodzicie na Instagram i widzicie mnie, nie? I możecie sobie ze mną nawet zamienić słowo, się zapytać, to jest jakieś popierdolone, bo ja kiedyś jak miałem jakiegoś idola swojego, to ja go mogłem zobaczyć tylko, kurwa, na plakacie. Tylko mogłem go zobaczyć na plakacie. Witam szefa pierdolonego, zapraszam. Kiedyś mogłem zobaczyć tylko na plakacie albo kurwa na koncercie, wiesz o co chodzi, albo na teledysku, na jakiejś Vivie czy innym kurwa MTV. Nie no, co MTV, co ja pierdolę, znaczy no zagranicznych to na MTV. Proszę, wujek sam we własnej osobie, wujek przybył. Także to tak wygląda, moi kochani, no. Jakie są twoje ulubione buty? Dla mnie najlepszymi butami na świecie są Air Force One białe. Nie ma nic kurwa lepszego. To są buty do dresu, do garnituru, do koszuli, kurwa, na siłownię, <laughs> kurwa, do pokopania w gałę, do pojeżdżenia na desce, do pogrania w kosza. No to są buty po prostu ultimate. To są buty, one są na maksa rozwinięte już. To jest perfekcyjny but, no. To jest coś tak idealne, no to jest jak ta, nie pamiętam jak się to nazywa, ale jest taki układ taki w malowaniu taki jakby, takie coś, kurwa, no nie wiem jak się to nazywa, złoty środek, czy jak to się tam nazywa. I to jest właśnie Air Force, buty Air Force to są. A może w boksach autograf, ale dalej tych boksów jest tak kurwa dużo, że dalej bym nie dał rady. A zresztą w boksach autograf, a w wersji deluxe już nie, no to to już jest takie, wiesz. Szczególnie, że nie było poinformowane, że coś będzie mieć, coś nie będzie mieć. To teraz to już jest po jabłkach, moi kochani. Dojebany wąs, coś do pielęgnacji jego? Tak, duża ilość alkoholu. Osoby, które zamówiły Pretty Boxa, dostaną płytę 23 czerwca czy 24. Od nas, jakby wszystkie płyty zamówione od nas ze sklepu przyjdą do Was, zostaną wysłane tak, żeby przyszły 23.
Natomiast czy kurierzy w waszych miastach, czy poczty w waszych miastach, czy coś tam w waszych miastach, co będzie to dostarczać, czy żabki, czy cokolwiek, będą otwarte, czy postanowią zrobić to porządnie i na czas, to już inna sprawa. Ogólnie wyjdą tak, żeby powinny się pojawić u was 23. No ale zawsze jest ten no, ludzki błąd w postaci kuriera, który powie sobie, a pierdolę, nie jadę, na przykład. Piosenki z płyty Hotel Mafia będą w sobotę na SBM Festival? Nie wiem jaką sobotę, jakiej, nie wiem, chyba czegoś nie wiem aktualnie. A Jordany jedynki jak? Bo też w nich latałeś sporo. Tak, jakby Jordany jedynki i Danki też rozpierdol buty, no ale według mnie, no jakby jak miałbym tak wybrać jeden model i to jeszcze dokładnie w jednej kolorystyce, no to bym wybrał właśnie Air Force One, całe białe, takie all white, no. Koniec świata. Może zrób podpisanego jednego boksa, żeby jedna osoba tylko dostała podpisanego i poczuła się wyjątkowo. No zobaczę, to jeszcze wyjdzie, bo ja wiecie o tym, że ja lubię robić takie kurwa rzeczy fajne, nie? Dobra. Balenciaga Triple S, w ogóle nie dla mnie buty. Dobra, słuchajcie. Rozjebałem siostrze auto, co zrobić? No kurwa, przyznać się do błędu i naprawić jej ten samochód. No mi się wydaje, że nie ma co walić rodziny w chuja, no. Dobra, ja spierdalam. No co mogę wam powiedzieć? W poniedziałek jakieś tam będą... Kurwa, w poniedziałek wrócą jakieś nieopłacone zamówienia pewnie, ale tak to cały czas można zamówić wersję standard, która jest zajebista tak czy siak, więc polecam. Piosenka 18 napierdala se w internecie, polecam słuchać na kurwa osiemnastkach i nie tylko, na każdych urodzinach. A ja się z wami kurwa żegnam i spierdalam po prostu. Trzymajcie się, pozdro.